To koniec pewnej epoki w świecie mody, ale czy to również oznacza koniec Donatelli Versace? Donatella, która nieprzerwanie od 1997 roku pełniła rolę dyrektorki kreatywnej w domu mody Versace, zdecydowała się ustąpić ze stanowiska. Co było powodem tej decyzji i jakie konsekwencje niesie to dla przyszłości marki? Odpowiedzi na te pytania poszukamy w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Tomek Stan, a wy słuchacie podcastu Modnie Powiedziane. 13 marca tego roku branżę modową obiegła naprawdę zaskakująca informacja. Nie będę ukrywać, mnie osobiście to też bardzo zaskoczyło. Donatella Versace, znana nam chyba wszystkim, kończy swoją wieloletnią pracę jako dyrektorka kreatywna legendarnego domu mody Versace. Po niemal 30 latach kierowania marką nadszedł ten moment, w którym zdecydowała się przekazać stery komuś innemu i dzięki temu otworzyć nowy etap w historii Versace. I nie wiem, czy pamiętacie, w ubiegłym roku bardzo dużo omawiałem stylizacji gwiazd z czerwonego dywanu i tam bardzo często to były kreacje właśnie Donatelli Versace. Nosiły je takie gwiazdy jak Taylor Swift, Beyoncé czy Dua Lipa. Donatella też cieszy się ogromną popularnością w mediach społecznościowych, nie wiem czy wiecie. Śledzi ją aktualnie ponad 12 milionów użytkowników, co czyni ją jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w branży modowej, więc dla mnie to odejście jest naprawdę zaskakujące. Oficjalnie decyzję o odejściu ogłosiła za pośrednictwem wszystkich swoich mediów społecznościowych, podkreślając wdzięczność za lata wsparcia i zaufania. Zaznaczyła również, że choć rezygnuje z dotychczasowej roli, nadal pozostaje częścią marki. Jako globalna ambasadorka Versace skupia się teraz na działaniach filantropijnych i promowaniu wizerunku firmy na arenie międzynarodowej. Musicie przyznać, że jest to pięknie napisane korporacyjne pożegnanie, aby nie wzbudzać żadnych podejrzeń, żadnych dramatów oraz plotek, ale słuchajcie, jesteśmy w świecie mody, plotki i dramaty same się tworzą. Jednocześnie ogłoszono, że od 1 kwietnia tego roku nowym dyrektorem kreatywnym zostanie Dario Vitale. To jest osoba dotychczas związana z marką Miu Miu, gdzie odpowiadał za projekty i wizerunek. Oczywiście Vitale na swoich społecznościowych mediach wyraził entuzjazm wobec nowej roli. Podkreślił, że traktuje to jako wyróżnienie oraz zobowiązanie do kontynuowania dziedzictwa marki, wprowadzając przy tym świeże spojrzenie na jej przyszłość.
Tutaj tylko tak wtrącę, że nie wiem, czy pamiętacie, Donatella objęła stanowisko dyrektorki kreatywnej w bardzo dramatycznych okolicznościach po tragicznej śmierci swojego brata Gianniego Versace w 1997 roku. On został zamordowany w Miami i o tym morderstwie, o tej całej sprawie, dochodzeniu oraz o tym, co działo się z Versace po jego śmierci, opowiem w osobnym odcinku, bo jest to naprawdę i mroczny, i bardzo ciekawy temat, który obrósł w legendy, mity na temat mafii, prania pieniędzy i innych bardzo ciekawych rzeczy. Ale wracamy, słuchajcie, do rzeczywistości. Tutaj teraz się dzieje też bardzo dużo. Pewnie o tym nie wiecie, bo jej rezygnacja zbiegła się w czasie z naprawdę trudnym okresem i dla świata mody, ale przede wszystkim dla Capri Holdings, to jest właściciel marki Versace, który zmaga się z problemami finansowymi, w tym stratami operacyjnymi i bardzo mocno spadającymi przychodami. Więc wybór Vitalego na nowego dyrektora kreatywnego może być bardzo dobrym strategicznym posunięciem, mającym trochę na celu odświeżenie marki i dostosowanie jej do współczesnych realiów rynku luksusowego. Nie ma co ukrywać, Versace pod wieloma względami było takim starym dinozaurem, ale jest też haczyk drugi. Jest to też świetne przygotowanie marki do sprzedaży. Ale dalej Wam przypominam, jesteśmy w świecie mody, a tutaj dramaty tworzą się same, bo według doniesień zagranicznych mediów Donatella nie podjęła tej decyzji samodzielnie. Miała być do niej zmuszona. Dom mody Versace trafił pod skrzydła Capri Holdings w 2019 roku. Został on, słuchajcie, sprzedany za, uwaga, 2,1 miliarda dolarów. Początkowo podobno Donatella miała pozytywne nastawienie do tej współpracy, jednak według doniesień Page Six, to jest taki pudelek zagraniczny premium, obecni właściciele firmy wywarli na niej olbrzymią presję, aby odeszła ze stanowiska. W artykule znajdziecie oczywiście dużo opinii różnych ekspertów, głównie z Morningstar, i wszyscy sugerują, że to może być element przygotowań do sprzedaży marki, prawdopodobnie Pradzie. Ale ta zmiana na stanowisku kreatywnym Versace wpisuje się teraz w taki bardzo duży trend rotacji na wysokich szczeblach w branży luksusowej. Pewnie o tym słyszeliście. Różni projektanci przechodzą z jednych domów mody do drugich. Ostatnio Demna przeszedł do Gucci, co jest dla mnie dość kontrowersyjnym wyborem, o którym też pewnie Wam jeszcze opowiem.
Ale dlaczego tak się dzieje? To wszystko, słuchajcie, następuje w czasie spowolnienia popytu na dobra luksusowe, bo ludzie po prostu przestali kupować markowe rzeczy, zwłaszcza w Chinach, który był ogromnym, ogromnym wielbicielem właśnie Louis Vuitton, Prady, Versace, tych wszystkich wielkich marek i mamy rosnący obaw konsumentów związanych z inflacją. Inflacja dotyka nas wszystkich, każdy z nas to czuje na swoich plecach. Według kolejnego źródła mamy The Mail of Sunday. Właściciele Capri Holdings, Emanuel i John, rozważają szybkie pozbycie się marki Versace, ponieważ sytuacja finansowa firmy staje się coraz bardziej niepewna. Krytycy modowi są głośni, odzywają się bardzo mocno, że po prostu chłopaki nie sprostali wyzwaniom zarządzania i odwołanie Donatelli miało im ułatwić transakcję sprzedaży. Kolejne źródło sugeruje nam, że sprzedaż Versace do Prady wydaje się być już na bardzo, bardzo zaawansowanym etapie, słuchajcie. W piątek pojawiły się pierwsze informacje, że dyrektor generalny Prady odwiedził już Nowy Jork, aby przeprowadzić rozmowę na temat możliwego połączenia tych obu prestiżowych włoskich marek. W tym artykule oczywiście pojawia się bardzo dużo wyliczanek, bardzo dużo wykresów, ale wszystkie wskazują na to, że to właśnie spadek dochodów Versace, zwłaszcza w okresie 2020, tego co się działo na świecie, <clears throat> wszyscy dobrze wiemy, skłoniło wtedy kierownictwo do rozważenia sprzedaży marki, aby uniknąć dalszego pogarszenia się sytuacji finansowej. Umówmy się, słuchajcie, światem rządzą pieniądze. Wszyscy z nas znamy dom mody Versace. Pomyślcie sobie, ile taka marka zatrudnia ludzi, więc dla ilu osób jest to jedyne źródło utrzymania. Większość artykułów, które przeczytałem, żeby się przygotować do tego podcastu, podkreśla na sam koniec dwie rzeczy. Po pierwsze, Donatella, dla której dobro marki zawsze było priorytetem, nie miała nic wspólnego z tą decyzją. Po drugie, mamy dużo wypowiedzi pracowników domu mody Versace, którzy często podkreślają, że Donatella była fundamentem firmy i kluczową postacią w jej rozwoju. Oczywiście jej odejście wprowadza elementy niepewności co do dalszego kierunku, w jakim podąży marka. I na sam koniec tego odcinka powiem Wam, co ja osobiście myślę o tym, co teraz dzieje się w świecie mody. Bo dzieje się bardzo dużo, a ja ten świat obserwuję od wielu lat, mam wiele własnych wniosków i aktualnie jesteśmy świadkami takiego Takiej monetyzacji, kapitalizacji wielkich koncernów, które wykupują wszelkie marki na prawo i lewo, nie po to, żeby je rozwijać, nie po to, żeby wprowadzać coś nowego, nie po to, żeby tworzyć piękną modę, żeby tworzyć sztukę, tylko po to, żeby posiadać te marki. I jest to takie moje spostrzeżenie, że po raz kolejny duży dom mody jest przejmowany przez jeszcze większego potwora modowego i nic się z tym pewnie dalej nie wydarzy. Ta marka dalej będzie miała podobne kody, raczej nie pójdzie w górę, raczej nie pójdzie w dół. Wiecie, o co mi chodzi? Tym ludziom, tym dyrektorom zależy na tym, żeby te marki posiadać, ale nie żeby je rozwijać, bo rozwijanie wiąże się z wydawaniem o wiele większych pieniędzy, prób i błędów. A na to w świecie aktualnym, kapitalistycznym, w którym pieniądze rządzą światem, umówmy się, dobra luksusowe są coraz rzadziej kupowane, nie tylko przez Chińczyków, ale też przez cały świat, w dobie inflacji, wojen. Wydawanie niepotrzebnie pieniędzy na coś, co i tak się sprzeda, nie jest priorytetem tych wielkich korporacji. I to był, słuchajcie, pierwszy odcinek podcastu Modnie Powiedziane. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Jestem dzisiaj trochę zachrypnięty, to przez to malowanie ściany, musicie mi wybaczyć. Jeżeli oglądacie ten podcast na Spotify'u, pamiętajcie, żeby zostawić komentarz oraz podcast obserwować, bo to nie jest pierwszy odcinek i ostatni, bo tych odcinków planuję bardzo dużo. Jeżeli słuchacie mnie na YouTube, subskrybujcie i zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, Modnie Powiedziane. A dzisiaj do Was mówił Tomek Stan i widzimy się w kolejnym odcinku.